Jest protokół z przeprowadzonego naboru kandydatów na wolne stanowisko w kancelarii, na stanowisko referenta do spraw kancelaryjnych i obsługi interesantów. Komisja wyłoniła, wszystkich ofert było złożonych siedemdziesiąt sześć, z czego pięćdziesiąt pięć spełniło warunki formalne. I po, po rozmowie kwalifikacyjnej z tymi pięćdziesięcioma pięcioma osobami wyłoniono pięć osób, które dostały najwięcej punktów.
A ile na ile było punktów? Ile maksymalnie można było uzyskać?
trzydzieści punktów jest, trzydzieści punktów maksymalnie. Każda komisja trzyosobowa w składzie mm, przewodniczący komisji Teresa Goździewska, sekretarz komisji Lidia Stępkowska i członkowie Barbara Borzuta i członek Barbara Borzuta. Każdy z członków komisji mógł przyznać y, punkty w skali od zera do dziesięciu. I tak od, od y, najwięcej punktów dostała pani Martyna Błachno z Wyszkowa, punktów trzydzieści. Później pani Joanna Godleś z Pniewa, dwadzieścia osiem i pół punktu. Na trzecim miejscu pani Natalia Jastrzębska, dwadzieścia pięć i pół punktu. Ex aequo pani Mariola Suska, dwadzieścia pięć i pół punktu. I piąta jest pani Magdalena Kędzierska, dwadzieścia cztery punkty.
A kto wybrany? Kogo?
To najpierw, najpierw musimy, oczywiście będziemy zaczynali od góry, tak, no bo to od osoby, które...
Mhm. A czy jeszcze raz będzie rozmowa? Jeszcze jedna?
Ale to nie będzie rozmowa kwalifikacyjna, tylko rozmowa na temat warunków pracy. Jeżeli tutaj pracę na proponowanych warunkach zostanie podjęta przez panią, która uzyska najwyższej, najwięcej punktów, to jej tą pracę zaproponujemy.